Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Lex Barker jest znany jako uroczy męski talent na ekranie, szczególnie za swoją unikalną rolę w filmie Tarzan. Jego nazwisko związane jest również z ekscytującą historią z jego byłą żoną Laną Turner i ich córką Cheryl Crane. W pamiętnikach Cheryl dotyczących życia jej matki ujawnionych jest wiele historii po raz pierwszy, w tym oskarżenie Crana, że Lex Barker miał ją molestować w młodości. Co jest prawdą, a co fałszem? Zanurzmy się w tę historię. Zanim ujawnimy prawdę, ważne jest, aby zrozumieć ówczesne wydarzenia, które ukształtowały Barkera w mężczyznę, którym ostatecznie się stał. Kim jest Lex Barker? Urodził się w Rye, Nowy Jork, jako Alexander Crichlow Barker junior Był drugim dzieckiem zamożnego maklera giełdowego i jego żony Marion. Historia jego rodziny sięga Rogera Williamsa, współzałożyciela Rhode Island, oraz Sir Henry'ego Crichlowa, generał-gubernatora Barbadosu. Dom Barkerów był obszerny, z wieloma służbami, pielęgniarkami i kierowcami. Barker uczęszczał do Fessenden School i ukończył renomowaną Phillips Exeter Academy, gdzie grał na oboju i grał w futbol. Przez krótki czas uczęszczał na Uniwersytet Princeton, jednak porzucił studia, aby dołączyć do grupy teatralnej, pomimo sprzeciwu rodziny. Barker zadebiutował w tysiąc dziewięćset ósmym roku na Broadwayu w małej roli w Wesołych Żonach z Windsoru Szekspira oraz miał rolę drugoplanową w Pięciu Królach Orsona Wellesa. Szukający talentów łowcy z twentieth Century Fox zaoferowali mu kontrakt filmowy w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, ale jego rodzice odmówili podpisania, ponieważ wciąż był niepełnoletni. Porzucony przez rodzinę z powodu wyboru kariery aktorskiej, Barker pracował w hucie stalowej, podczas gdy w nocy studiował inżynierię. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku zgłosił się do armii U S A i awansował na majora podczas drugiej wojny światowej. Podobno został ranny w akcji na Sycylii i dochodził do siebie w szpitalu wojskowym w Arkansas. Po zwolnieniu Barker przeprowadził się do Los Angeles i otrzymał małą rolę w swoim pierwszym filmie Dollface w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Po kilku rolach drugoplanowych zdobył uznanie jako Emmett Dalton w Powrocie Batmana w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Sława Barkera osiągnęła szczyt, gdy przejął rolę Tarzana w Magicznej Fontannie Tarzana w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Jego atletyczna budowa ciała oraz atrakcyjny wygląd uczyniły go popularnym w tej roli, która była wcześniej grana przez Johnny'ego Weissmullera przez szesnaście lat.
Sukces Barkera jako Tarzana doprowadził do różnych ról bohaterów w innych filmach, w tym westernach oraz w filmie o drugiej wojnie światowej Away All Boats w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku przeniósł się do Europy, gdzie cieszył się dużą popularnością, występując w ponad czterdziestu europejskich filmach. W Włoszech miał znaczącą rolę w La Dolce Vita Federico Felliniego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Arthur Brauner poznał go i obsadził w roli Joe Como w dwóch filmach o doktor Mabuse. Kontynuowano to filmem Doktor Sibelius. Kiedy wczesne lata sześćdziesiąte przyniosły tendencję do adaptacji powieści niemieckiego autora Karla Maya, producent Horst Wendland natychmiast pomyślał o Amerykaninie, który wyglądał bardziej niemiecko niż każdy Niemiec, którego wcześniej widział jako Deer Slayer w adaptacji opowieści o skórzanym czubie. Próbował osadzić Lexa Barkera jako Old Shatterhanda w pierwszej filmowej adaptacji westernu Karla Maya, Skarb w Srebrnym Jeziorze, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Początkowo Barker nie był entuzjastycznie nastawiony do grania w niemieckich filmach, ponieważ w tamtym czasie miały one niewielkie znaczenie międzynarodowe. Uważał także stosunkowo niski budżet filmów Karla Maya za nieprofesjonalny. Dopiero po namowach swojej ówczesnej żony, szwajcarskiej aktorki Irene Laphard, która znała znaczenie tej postaci, Barker podpisał kontrakt. Skarb w Srebrnym Jeziorze okazał się olbrzymim sukcesem i zainicjował falę filmów Karla Maya w latach sześćdziesiątych. Barker wcielił się w postać Old Shatterhanda łącznie siedem razy i stał się jednym z najpopularniejszych gwiazd filmowych tego gatunku w niemieckojęzycznym obszarze. Wraz ze swoim francuskim współgwiazdorem Pierre'em Brice'em, który grał wodza Apaczów Winnetou. Filmy Karla Maya wywołały prawdziwą histerię i kult wokół obu aktorów. Popularność Barkera i Breaka objawiła się w ekscytacji, która wybuchła podczas premier filmowych. Barker otrzymał nagrodę Bravo Star Cat i był w prasie określany jako Sexy Lexi ze względu na swoje wciąż oszałamiające piękno. Uważano go za idealnego obsadzenia w westernach, filmach kryminalnych i przygodowych. Ucieleśniał idealny obraz moralnego i moralnie prawego bohatera, charakteryzującego się inteligencją, zręcznością i niemal nadludzką siłą fizyczną. dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Lex Barker otrzymał nagrodę Bambi za najlepszego zagranicznego aktora za rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty.
Po zakończeniu fali filmów Karla Maya Lex Barker nie znalazł już lukratywnych ról. Typ bohatera, którego zazwyczaj odgrywał, wyszedł z mody, a gust publiczności wyraźnie się zmienił. Barker's próby, aby na nowo zaistnieć w Hollywood, gdzie był całkowicie zapomniany, były nieudane. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku Lex Barker występował w serialach telewizyjnych, takich jak F B I oraz It Takes a Thief. I planował własny serial telewizyjny. W hiszpańskim filmie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zagrał starzejącego się aktora, który rozmyśla nad życiem. Dzięki temu filmowi Barker spełnił swoje od dawna skrywane pragnienie, aby zagrać rolę wymagającą pełnej sprawności aktorskiej. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zagrał także u boku Roya Blacka jako kapitan samolotu w Tajlandii w współczesnej musicalowej komedii When You Are With Me. Były to ostatnie filmy fabularne z Lexem Barkerem. W kolejnych latach Barker w dużej mierze wycofał się z życia publicznego. Dla swojej rodziny i przyjaciół wydawał się zmęczony i wyczerpany, częściowo z powodu rosnących problemów zdrowotnych, zawodowych niepowodzeń oraz konfliktów z jego ostatnią żoną Titą Cerverą. Finansowo musiał się wspierać, uczestnicząc w wystawach tenisa. Jego ostatnie dzieło to odcinek Waiting Room amerykańskiego serialu telewizyjnego Night Gallery. W niemieckiej telewizji wyemitowano go pod tytułem Where All Roads End. Niedługo po premierze, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, Lex Barker zmarł. Trzy dni po swoim pięćdziesiątym czwartym urodzinach zmarł na zawał serca na skrzyżowaniu Lexington Avenue i Sing Street w Manhattanie w Nowym Jorku, gdy zmierzał w odwiedziny do swojej ówczesnej dziewczyny, aktorki Karen Kodzień. Ponieważ Barker nie miał przy sobie identyfikacji, był rozpoznawany jedynie po grawerze na swoim zegarku. Prasa otwarcie spekulowała o alkoholizmie jako przyczynie śmierci aktora. Rzeczywiste okoliczności jego śmierci zostały w dużej mierze ignorowane, podobnie jak fakt, że ojciec Barkera również zmarł na zawał serca. Pogrzeb odbył się w Nowym Jorku, a jego urna została przewieziona przez jego ostatnią żonę, Titę Cerverę, do Hiszpanii. Sukces filmów Karla Maya uczynił Barkera znanym aktorem filmowym, szczególnie w niemieckojęzycznym obszarze, nawet po jego śmierci. W Stanach Zjednoczonych filmy Karla Maya pozostały w dużej mierze nieznane w świecie filmowym, dlatego Barker w swojej ojczyźnie będzie zapamiętany przede wszystkim jako odtwórca roli Tarzana. Życie miłosne Lexa Barkera było równie dynamiczne i wieloaspektowe jak jego kariera aktorska. Był pięciokrotnie żonaty, przy czym każde małżeństwo niosło ze sobą własne wyjątkowe wyzwania i historie, które były splecione z jego życiem w świetle reflektorów. Jego pierwsze małżeństwo było z Constance Rhodes Thurlow, związek, który rozpoczął się dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Constance była córką Leona Rhodesa Thurlow, wiceprezydenta firmy Decorated Metal Manufacturing. Razem mieli dwoje dzieci. Córkę o imieniu Lynn Thurlow Barker, urodzoną jedenastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, oraz syna, Aleksandra Zana Kriglow Barkera de Tretti, urodzonego dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Jednak małżeństwo pary zakończyło się rozwodem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Mimo separacji Constance poślubiła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Johna Lawrence'a Adamsa, potomka Johna Quincy'ego Adamsa. To małżeństwo podkreśla szanowane związki, które pierwsza żona Barkera podtrzymywała nawet po ich rozwodzie. Po rozwodzie z Constance Barker ponownie odnalazł miłość u aktorki Arlene Dahl. Ich gwałtowny romans doprowadził w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku do małżeństwa, jednak związek ten nie trwał długo i rozwiedli się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku. To krótkie małżeństwo z Alene, znane ze swojej oszałamiającej urody i talentu aktorskiego, było jednym z wielu przelotnych romansów Hollywoodu. Trzecie małżeństwo Barkera było z ikoniczną Laną Turner. Wzięli ślub ósmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, a ich związek wydawał się obiecujący, ponieważ Turner była jedną z największych gwiazd Hollywood. Jednak za blaskiem i publiczną adoracją kryły się mroczne i niepokojące oskarżenia. Córka Turnera, Cheryl Crane, oskarżyła później Barkera o to, że wielokrotnie molestował ją seksualnie, gdy miała dziesięć, jedenaście lub dwanaście lat. Zarzuty te, według Crane'a, doprowadziły do rozstania Barkera i Turnera w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym. Aby uniknąć publicznego skandalu, nie wniesiono oskarżeń, a sprawa pozostała głęboko osobistą tragedią w rodzinie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku Barker poślubił Irenę Labhart, szwajcarską aktorkę. Ich związek charakteryzował się miłością i przyjaźnią. Razem mieli syna, Christophera, który urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Niestety, ich wspólne chwile były krótkie, ponieważ Irene zmarła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku na białaczkę. Jej śmierć deeply shook Barkera i przez jakiś czas wycofał się z życia publicznego, aby opłakiwać stratę ukochanej żony. Ostatnie małżeństwo Barkera to ślub z Titą Cerverą, hiszpańską królową piękności, wybraną na Miss Hiszpanii w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Pobranie się odbyło w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, jednak związek ten również borykał się z licznymi wyzwaniami, co prowadziło do rozwodu w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim.
Prawna ważność ich rozwodu była później poddawana wątpliwościom. Tita poślubiła w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym producenta filmowego Spartaco Santoni, chociaż okazało się, że to małżeństwo było bigamiczne. Później, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym, stała się piątą i ostatnią żoną miliardera i kolekcjonera sztuki barona Hansa Heinricha Thyssen-Bornemisza. Każde z małżeństw Barkera odzwierciedla różne aspekty jego życia i kariery, od romantyzmu w Hollywood po głębokie osobiste tragedie. Jego związki były tak różnorodne i złożone jak role, które odgrywał na ekranie, a jego dziedzictwo zostało ukształtowane zarówno przez sukcesy zawodowe, jak i osobiste historie, które uformowały jego życie. Cheryl Crane oskarżyła Lexa Barkera o niewłaściwe zachowanie, co stanowi kolejny zauważalny rozdział w Detour, przenosząc uwagę z Johnny'ego Stompanato na czwartego męża Leny Turner, Lexa Barkera. Cheryl Crane, która była druhną na ślubie Turner i Barkera w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, ujawnia w Detour, że Barker przez cały czas, kiedy jej matka i nowy mąż mieszkali razem, dopuścił się niewłaściwego zachowania w stosunku do niej. Jednak Cheryl była zbyt przerażona, aby ujawnić to matce Leny Turner, aż do momentu, gdy jej babcia się o tym dowiedziała i poinformowała Turner, co doprowadziło do szybkiego odejścia Barkera. To był druzgocący cios, przypomina sobie Cheryl. Moja matka odkryła, że jej córka została skrzywdzona, a winowajcą był jej mąż. Oboje byliśmy ofiarami. Co ciekawe, własna autobiografia Turner, The Lady, The Legend, The Truth, opublikowana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, nie wspomina o tym incydencie, co skłoniło niektórych do krytykowania jej jako jednej z najmniej pouczających autobiografii gwiazd od czasów Joan Fontaine's No Bed of Roses z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Odkrycia Crane w Detour wskazują na niewygodne prawdy dotyczące Barkera oraz inne tematy, podkreślając kwestie, które jej matka prawdopodobnie chciała utrzymać w prywatności. Kiedy chodzi o Barkera, Crane pozostaje obiektywna i bada statystyki, wyniki badań oraz nawracające poczucie winy ofiar. Oczywiste jest, że Barker, podobnie jak Johnny Stompanato, jest tematem, o którym Crane wolałaby nie rozmawiać zbyt szczegółowo. Nie pamiętam naprawdę pierwszych pięciu mężów mojej matki, bo w tym czasie byłam jeszcze w przedszkolu. Zauważyła Cheryl suchym tonem, być może nieświadoma mrocznych, humorystycznych absurdów części swoich wyolbrzymień. Cheryl zaprzeczyła, by niewłaściwe zachowanie Barkera miało wpływ na jej orientację seksualną, homoseksualizm. Powiedziała, że zawsze była otwarta co do swojego długoletniego związku z modelką Josh. Oświadczenie Barkera w rzymskiej gazecie bulwarowej krótko przed moim rozwodem dotyczyło Cheryl.
dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku dziewczynka wróciła do domu i opowiedziała matce swoją historię. Zaprzeczył temu, ale Lana zawsze miała wielki błąd. Wierzyła swojej córce, choć wiedziała, że jest złożona i przyzwyczajona do kłamstw. Próbowałam się na chwilę pogodzić, ale to było beznadziejne. W jednym z ostatnich telefonów powiedziałam: uważaj na Cheryl. To dziewczynka wpadnie w wielkie kłopoty. Czas okazał się mieć rację. Zagrożenie, że Barker postrzegał zaufanie Lany do jej córki jako błąd. Zaufanie i ochrona matki dla dziecka powinny zawsze być priorytetem. Jego wypowiedź odzwierciedla jego odrzucające nastawienie do oskarżeń Cheryla i sugeruje, że postrzegał ją jako przeszkodę w swoim związku z Laną. Ponadto proroctwo Barkera, że Cheryl wpadnie w kłopoty, okazało się tragicznie trafne, lecz nie w taki sposób, jak sugerował. Działa Cheryl w związku z incydentem z Stompanato chroniła matkę i babcię przed zagrożeniem przemocą. Twierdzenie Barkera, że miał rację w ocenie problemów Cheryl, podkreśla jego błędne postrzeganie jej oraz ignorowanie jej dobra. Dowody medyczne i konsekwentne przedstawienie Cheryl przez lata nadają wiarygodność jej twierdzeniom. Gdyby jej celem był jedynie sensacyjny przekaz, mogłaby oskarżyć bardziej znaną osobistość, jak Johnny Stompanato. Fakt, że oskarżyła Barkera, który dziś jest mniej znany, nadaje jej historii znaczenie dla wielu osób, które wierzą jej relacji. Baronowa Carmen Thyssen-Bornemisza jest w świecie sztuki znana jako arystokratyczna postać, która otwarcie wyraża swoje zdanie. W trakcie wywiadu telefonicznego namiętnie broniła swojego pierwszego męża Lexa Barkera, który zdobył sławę dzięki swojej roli Tarzana w związku z oskarżeniami o nadużycia. Wyraziła również swoje rozczarowanie Dominikiem Dunnem, znanym dziennikarzem, za jego mało pochlebną prezentację jej w Vanity Fair sprzed lat. To po prostu nieprawda o Lexi, podkreśliła baronowa, sprzeciwiając się oskarżeniom Cheryl Crane, córki Lenny Turner, która twierdziła, że Barker molestował ją w dzieciństwie. Lex był zbyt charyzmatyczny i szanował kobiety za bardzo, by zaangażować się w takie coś. Kobiety go podziwiały, ale nie w ten sposób. Barker, który poślubił Turner w latach pięćdziesiątych, zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Mimo oskarżeń baronowa wspomina swoje dziewięć lat razem, mówiąc, że był wspaniałą osobą i ma piękne wspomnienia z tego okresu. Pewnego dnia mam nadzieję, że wyjaśnię rzeczy. Podczas swojej kariery Lex Barker zmagał się nie tylko z skandalami, ale także z zarzutami alkoholizmu. Pod koniec swojego życia zmagał się z chorobami oraz popadł w nierozwiązane konflikty prawne.
Zagłębmy się w jego ostatnie lata. Kariera Lexa Barkera, naznaczona wczesnymi sukcesami i ikonicznymi rolami, szczególnie jako Tarzan, zaczęła w późniejszych latach słabnąć, co często przypisywano jego walce z alkoholizmem. Faza jego życia była naznaczona osobistymi i zawodowymi turbulencjami, a walka z alkoholem odegrała znaczącą rolę w kształtowaniu jego ostatnich lat. Z doniesień wynika, że problemy Barkera z alkoholem zaczęły być widoczne w czasie jego największej kariery. Na początku udawało mu się jeszcze godzić zobowiązania zawodowe z osobistymi ekscesami, ale presja Hollywood i emocjonalne obciążenie wynikające z jego burzliwego życia prywatnego zaczęły brać swoje. W miarę rosnącej zależności od alkoholu, jego niezawodność i profesjonalizm na planie zaczęły cierpieć. Reżyserzy i producenci dostrzegli, że Barker często spóźniał się do pracy, a czasem nawet całkowicie pomijał zdjęcia. Jego występy zaczęły również padać ofiarą skutków. Teksty były zapomniane, a kiedyś energiczna i przejmująca obecność, którą wnosił do swoich ról, zaczęła zanikać. Wpływ alkoholizmu Barkera wykracza też poza plan filmowy. Jego relacje z kolegami, przyjaciółmi i rodziną były napięte. Niegdyś charyzmatyczny i niezawodny aktor stał się coraz bardziej nieprzewidywalny i wycofany. Ci, którzy byli blisko niego, dostrzegli znaczącą zmianę w jego zachowaniu oraz zaobserwowali fazy depresji i wściekłości, które wydawały się pogłębiać na skutek picia. Ta zmiana w zachowaniu obaliła wiele osób w branży i doprowadziła do mniejszej ilości komfortowych złotych ról, a powoli kiepskiej jakości filmów. Barkerowi zaoferowano jeszcze przed siedemdziesiątych rolami komediowymi, jednak znakomite oferty minęły mu obok typowych ról i z przełomem jego czasy zniknęły z czołówki. Nie tylko łączyło go ze statystykami, ale również z wywiadami z lat przełomowych. W obliczu chaotycznych finansowych zmagań Barker walczył. Biorąc pod uwagę skandale i wielokrotne prawa do krzywych nieruchomości, pojawiały się w mediach, wskazując na wyraźny spadek jako cały obszar do złych inwestycji. Małżeństwa, które Barker stworzył, niestety były niekonstytucyjne i niewłaściwe, odzwierciedlając spadek samego aktora. W latach siedemdziesiątych skupiał się na działaniach w kinematografii, mimo wzmocnionych trudności, które próbowały jego duszę powstrzymać. Jego małżonek, zakochany w każdym momencie ich życia, prawdopodobnie zapamięta jego zabawne anegdoty i wrażliwości na trudności z radością, ale z wałami alkoholu. Swoje ostatnie kwitnące dni, które zamawiały niestety spiralę, niż nazwały ostatecznym przeznaczeniem. Am nigeryjskim najstarszymi to jego wspaniali rodzice, z których jedno jako niegdyś żywe temporal skrócone. W lecie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku Lex Barker w wieku pięćdziesięciu czterech lat zmarł w wyniku zawału serca.
Jego śmierć miała miejsce w nieodpowiednich kolejkach i wywołała wiele zamieszania i spekulacji o dowodach. Ostatnia bitwa, pisana malowniczym epizodem, stawia sekwencję wokół każdej z jego rodzin wraz z hojną liczbą wpływów filantropicznych. Na koniec swojego życia Barker potwierdzał walki i wielu aktywistów utrzymało tę presję. Ostatnie miesiące życia Lexa Barkera są przykładem usunięcia, które doskonale odzwierciedla przeszywające relacje poprzez ich choroby i obawy z wysokości miłości, przez które musiał przejść. Był niszczony przez radość i wstrząsy wobec fortun i publicznej formy ostatecznych intencji. Jego historia również zawiera, że zaprzecza więzieniu, ale nie przyczyniła się do dawnego tła, kiedy tło rozkwita dla Atlantydy. Bezwzględne upadku przyczyniły się do śmierci zrujnowanego boomu i miały wydechowy zamach, który nie wyszedł po zwanym i szokującym wieczorze. Na koniec słowa przekazującego zwrot w Poznaniu cieszyły się sympatią dla filmowych bohaterów i tym, co formowało sukces kariery Barkera na bardziej niezawodną. Ogłoszenia ukrywały ochronę dzieciństwa, które powoli zagłębiałoby się z nim równie znakomicie jak rozczarowania. Każde pokolenie do kontrybucji lambdy i kwit śmierci mógł na prawidłowo gasić kariery z braku tkaniny wokół prób z zasobami czującymi. Co myślicie o oskarżeniach Krana? Zobaczcie więcej opowieści o celebrytach, subskrybując nasz kanał i wspierajcie nas, lajkując i dzieląc się tym wideo.